Jo, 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 z tej strony Szczuri, witajcie, witajcie. Jest powrót mały do Lineage'a, dawno nie grałem, stwierdziłem, że zobaczę, co tu się dzieje na tym moim starym, dobrym serwerze L dwa Reborn. Oni teraz są na etapie, nie wiem jak to się nazywa, Hellbound to High Five, cokolwiek to znaczy. Gram od, nie wiem, od półtorej godziny może. Tak się zastanawiam, bo brakowało mi Lineage'a, chcę sobie trochę pograć, ale nie planuję póki co na razie atakować żadnych ambitnych jakby kontentu tego endgame'owego. Bardziej skupię się na tym summonerze, może jakimś spoilu coś w międzyczasie. Naprawdę nie mam, nie mam teraz żadnych możliwości, żeby tutaj w jakichś tych siege'ach czy epikach uczestniczyć, C P, Constance C P, no nie ma takiej opcji aktualnie, żebym był jakiś taki, jak, jak to się mówi, taki dostępny dla, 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 te, dla tego party, z tego względu, no, że mam tutaj swoje jakieś inne obowiązki, ale od czasu do czasu sobie pogram, bo naprawdę połaziłem teraz przez ten czas, który, który miałem po innych serwerach, jakby M M O R P G, po różnych gierkach. No i tak szczerze wam powiem, zresztą widzicie na kanale, coś tam próbowałem, ale no nic nie siedzi mi tutaj. Mam nadzieję, że za jakiś czas y, tam jest jakiś Ashes of Creation czy coś takiego, że to podobno ma być sztosik i to będę atakował na pewno. I teraz tak, powiedzcie mi, bo no mówię, ten Phantom e, spoko, tutaj jest cały czas rata iks jeden, ale chciałbym też się od was dowiedzieć e, Kamael. Z tego względu, że ja nigdy nie grałem tą postacią. Ja generalnie na interludzie się zatrzymałem i cały czas grałem na tym, no ale jak tutaj są takie możliwości, jest nowa rasa, to chciałbym się od was dowiedzieć, czy to ma sens, żeby tutaj to zaczynać czymś, tym bardziej, że mówię, tu już mam sześćdziesiąty czwarty, spoila też mam na jakimś tam poziomie, tu bym musiał od nowa, ale może jest jakaś taka rasa, jak w interludzie tutaj był Destro, takie turbo O P. Ym, może w tym e, high five'ie czy coś e, jest któraś z tych klas taka, taka fajna. Dajcie mi znać w komentarzu, bo ja na razie mówię, się tutaj nie znam za bardzo na, na, na tej nowej kronice. Będę musiał poczytać, pouczyć się, pogadać. Chciałbym przystąpić do jakiegoś mniejszego polskiego klanu, mm, takiego może to nie uczestniczy w tych epikach, ale jednak jest dość aktywny, bez y, tam jakby tych możliwości takich y, constant party. Po prostu wiecie, jeden duży worek, kto jest online, z tego zbiera się party i się, i się bawimy. Yy, także coś takiego będę szukał. Yy, jeśli znacie takie, takie klany, to też dajcie znać. Z przyjemnością się zapoznam. Ja teraz tutaj jestem na Shadowku. Yy, on ma tego wampirka, yy, zbieram sobie kamyczki, coś kasy trzeba trochę podreperować. Yy, dawno mi nie było, także muszę się przyzwyczaić. Yy, chciałbym, chciałbym tutaj jeszcze coś, coś powalczyć na tym serwerze.
Już taki typowy stary dziadek, żadnych tam ambitnych planów. Może mi się to zmieni z czasem, ale póki co, póki co chill out. Chill out, totalny chill out. Mm, ale mówię, chciałbym zobaczyć Kamela. Tylko nie wiem, jaka to, jaką, jaką tu klasę brać, jaką postać, co tutaj w ogóle ma sens, co nie ma sensu na tych kronikach, bo to też na pewno jest ważne. A wy w większości jesteście na pewno bardziej doświadczeni w tych tematach. Dajcie znać. Byłbym bardzo wdzięczny. Ja pewnie jeszcze jakiegoś posta wrzucę na, na YouTubcu z jakąś ankietą. Jeśli coś tam mi zasugerujecie, może kilka tych, tych klas, to wtedy yy, zrobimy posta i jakieś losowanie, ankietkę jakąś, coś. I może, może to zadziała. Mm, sprzętu mam trochę, wiadomo, mam tego Elemental Summonera na siedemdziesiątym dziewiątym, mam E E K tam na siedemdziesiątym ósmym. Są te opcje jeszcze tutaj cały czas, to z tym się nie pożegnałem, wszystko jest. Konta są, sprawdziłem. Już widzę, że tutaj trochę jest innych rzeczy, inaczej to wygląda, strona całkowicie jest przebudowana. Nie wiem, czy freight działa między, między kontami, jakbyście wiedzieli, to też dajcie mi znać. Z tego względu, że próbowałem tu sobie coś poprzesyłać pomiędzy postaciami i no naprawdę yy, znalazłem opcję tylko, że yy, na tym samym koncie między postaciami to działa, a nie wiem, jak zrobić, żeby między kontami sobie to prze, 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 przesłać. Bo mam nadzieję, że jest taka opcja. No jak nie, no to trudno, będziemy sobie radzić po staremu. Czyli znajdziemy sobie jakieś odludne miejsce i będziemy tam dwoma postaciami biegli i wyrzucamy na ziemię. Wiecie, jak to się robiło kiedyś. Wyrzucamy na ziemię, logujemy drugą postać i podnosimy. No, zasady są te same, nie ma dual boxów, żadnego cheaterstwa, żadnych botów, nie ma tutaj nic. Z tego, co zdążyłem zauważyć, także to jest dobrze. Generalnie ten Reborn się powiększył, tam jakiś, jakiś essence, jakiś interlude, no jest tutaj chyba z sześć opcji do, do zagrania. Także spoko, chłopaki się rozwijają, widzę. Jest potencjał, serwery cały czas stoją. Jak widzicie, wipe'ów nie ma, także spokojnie można zaufać tej marce tutaj. Kont nie pousuwali, ja nie logowałem się, nie wiem ile czasu od Lineage'a ostatnio było. Kurde, nie wiem, z rok? Może? Nie pamiętam, ale naprawdę to był jakiś spory kawałek czasu. To ja tego, bo ten tutaj mnie tym ogniem atakuje. No, ja mówię, teraz to jest po katakumbach chodził, może później sobie spoila skoczę, jak mi się znudzi. To ma być krótki filmik, także nie będę tego przedłużał, bo kolejne bicie bez sensu w katakumbach to już widzieliście. Jakieś pomysły na co byście chcieli się dowiedzieć, zobaczyć, jakiś poradnik ode mnie. Jeśli będę potrafił, oczywiście to go zrobię. Dajcie znać w komentarzach. I to tyle, tyle. Na pewno pojawi się Lineage jeszcze na tym kanale. Ja nigdy się z nim nie żegnałem na zawsze, robiłem sobie przerwę, która mi dobrze zrobiła i znowu mam ochotę na grę. Znowu mam ochotę na grę, także będziemy pykać, będziemy pykać. Trzymajcie się i dawajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Narka, hej!